Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V?
Poszła Karolinka do Gogolina. Poszła Karolinka do Gogolina. A Karlicek za nią, a Karlicek za nią, z flaszeczką wina. A Karlicek za nią, a Karlicek za nią, z flaszeczką wina. Wtedy bierze mnie za rękę i idziemy wprost przed siebie. Tak dobrze jest mi wtedy z nią, więc przytulam się i mówię: mamo, bardzo kocham ciebie. Chcesz wiedzieć, skąd ten świat, z jakich gwiazd tu spadł, skąd się wziął księżyc, ja i kwiat? Wciąż pytasz mnie, a ja nie wiem prawie nic. Może tylko tyle, że tak pięknie żyć. Pięknie żyć znaczy kochać świat. Pięknie żyć, tak jak żyje ptak. Pięknie żyć, tańczyć tak jak wiatr, a ziemi życzyć jak, jak najdłuższych lat. Grabie i łopaty zimą spały w szopie, wiadomo, że wtedy grządek nikt nie kopie. Nagle przyszła wiosna, na dwór je wygnała, kiedy pracowały, ona planowała. Tu i tam sierek Szarą chmurę zniknie, ani się obejrzysz, jak wszystko rozkwitnie. W zielonym ogrodzie będą rosły drzewa, kwiaty będą kwitnąć, ptaki będą śpiewać. Znalazłam pod ławką w parku małego misia z kokardką. Taki smutny był, nos pod ławką skrył. Do domu go czule zabrałam, kokardkę mu ślicznie wyprałam. Mój malutki miś w łóżeczku uśnie dziś. Tęcza, tęcza, jaka ładna, błyszczy w górze, kolorami weźmy wszyscy się za ręce, namalujmy tęczę sami. Maszeruje wiosna, a ptaki wokoło lecą i świerkoczą, głośno i wesoło. Maszeruje wiosna, w ręku trzyma kwiat, gdy go w górę wznosi, zielenieje świat. Duży, już nie będę prosić mamy, kupię sobie nowe auto, ten sklep z zabawkami. Samochody, betonierkę, ciężarówkę lub koparkę, albo jakieś śliczne nowe auto wyścigowe. Małą leśną wróżkę, która różdżkę miała i gdy tylko nią machnęła, pięknie czarowała. Małą leśną wróżkę, która różdżkę miała i gdy tylko nią machnęła, pięknie czarowała. Na, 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 na. Kolorowy świat jest taki piękny wokół nas. Niczym tęcza pełna barw, narysuje cały świat. Dzisiaj przyszedł do mnie list z tak dalekich stron. To od ciebie kilka słów, załączony w tęczy łuk. Nie różnimy niczym się, uwielbiamy bawić się, choć na krańcach świata Nasze domy są. Zostań dziś moją przyjaciółką, czeka nas nowych przygód wiele. Jeśli chcesz spełniać swe marzenia, zostań dziś moją przyjaciółką, bawmy się do fantazji, czar woła nas. Wielkiej mody świat, spełnią się wszystkie nasze sny, twoją chcę przyjaciółką być.
A wyjrzała wróżla, pisankowa wróżka. Czemu ty, wydmuszko, w zoku brak na brzuszka? Ojej, ojej, choć farby w puszkach mniej, to tak czy siak, na brzuszkach wzorku brak.
Tęcza, tęcza, jaka ładna,
Błyszczy w górze kolorami. Weźmy wszyscy się za ręce, namalujmy tęczę sami.
Nie różnimy niczym się, uwielbiamy bawić się, choć na krańcach świata nasze domy są. Zostań dziś moją przyjaciółką, czeka nas nowych przygód wiele. Jeśli chcesz spełniać swe marzenia, zostań dziś moją przyjaciółką. Śniło mi się dzisiaj, że wędrowałam leśną dróżką i po drodze napotkałam małą leśną wróżkę. Małą leśną wróżkę, która różdżkę miała i gdy tylko nią machnęła, pięknie czarowała. Małą leśną wróżkę, która różdżkę miała i gdy tylko nią machnęła, pięknie czarowała.
Już wiosna na polach, sadzi krokusy, zając siedzi pod sosną, marzną mu uszy.
A żaby je chujek, żaby się cieszą, że ten marzec je chujek. Wszystko pomieszał. Raz słońce, a raz deszcz, idzie wiosna, a tu śnieg. Bo w marcu jak w garncu rechurek, żabi śmiech. Szarpał różdżkę w górze i zrobił dwie kałuże. I moją nową lalkę zaciągnął pod A jak spał, a jak spał, taką grzeczną minę miał. A jak spał, a jak spał, taką grzeczną minę miał. W królestwie maleńka biedronka, biedronka lub może krówka, jest piszczeć co rano do słonka, maleńką szyszkową stalówką. A potem i frunie do nieba, by niebo pachniało szyszkami, by była wieczorem ulewa z poziomek lub deszcz z jagodami. Tam, gdzie równocześnie i noc, i poranek. Tam znajdziesz na pewno nasze królestwo Zielonej Polany. Na drzewie siedzi wrona, jest czarna trochę zła. Gdy pytam, jak się miewasz, to ona kra, kra, kra. Przed budą trzy szczeniaczki podnoszą straszny gwałt. Ja mówię cicho pieski, a one hał, hał, hał. Skaczą żabki i w zielone bawią się wesoło. Rechotają i kukają, wszędzie słychać wkoło. Kuma, kuma, rek, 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 ile tu żabek zielonych jest. Kuma, kuma, rek, rek, wszędzie tu słychać żabi śpiew. Wiosna radosna, uśmiechnięta, zazieleniła cały świat. Rozsiała kwiaty kolorowe pośród zielonych, świeżych traw. I nuci cza, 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 wesoły wiatr. I tańczą cza, cza, cza młodziutkie karmy traw. I śpiewa cza, cza, cza w sadach stado żab. Dzięcioł na sośnie wystukuje rytm cza, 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 cza. Lecz jakże kruche bywa szczęście, nietrwały świecie z porcelany. Złośliwy wieża trzasnął okno i książę rozbił się na amen. I znowu stoi obok lustra na toaletce całkiem Mama i tylko jedna mała kropla spłynęła w dół po porcelanie. Wyjrzał za chmury i zobaczył świat szarobury i pomyślał, kto tu pomoże. Świat taki szary być nie może. Kto obudzi pąki kwiatom wiosna, kto pokaże gniazda ptakom wiosna, kto wygoni misia z nory wiosna, zazieleni pola bory. Promyk słońca spotkał wiosenkę i zaśpiewał dla niej piosenkę. Daj wiosenko kwiatów troszeczkę i obudź misia, obudź rzeczkę.
Kochani moi, pamiętajcie, wszyscy jesteście wygrani, to jest najważniejsze. Ciężko było, ale wybraliśmy w kategorii solista i w kategorii zespół po jednym wyróżnieniu. Jeśli chodzi o kategorię solista, gratulujemy Amelii Jackiewicz z przedszkola numer pięć. W kategorii zespół Przedszkolne Zuchy, Przedszkole Niepubliczne Klub Malucha.
Proszę Państwa, dziękuję serdecznie wszystkim. Zapraszam w przyszłym roku również do udziału. To już będzie jedenasty Festiwal Piosenki Przedszkolnej Tęczowe Nutki. Dziękuję serdecznie. Dziękuję również naszym wspaniałym jurorom.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.